Cześć, witajcie z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z Movie Battles dwa. Rzecz cholera jasna. Dobra. Nie zdążyłem połowy rzeczy zrobić, ale dobra, no trudno. Jestem po stronie złych, miałem być po stronie dobrych, trudno. E, odcinek bardziej informacyjny niż ten. Chciałem was przeprosić za to, że nie pojawiały się odcinki na moim kanale e, ostatnio, ale było to spowodowane moimi wyjazdami na targi. Wow, bym cię zabił. Woohoo! Było to spowodowane moimi wyjazdami i dlatego nie byłem w stanie nic nagrywać w, pe w pewnym odstępie czasowym. I dlatego właśnie chciałem was przeprosić i powiedzieć, że to się po- nie powinno w najbliższym czasie powtórzyć. Chodź tu. Chodź tu. Zginął. Dobra. Gdzie my do cholery ja mam biec, bo... Udało się. Uhu! Jesteśmy najlepsi. Ech, e... Nie, jest okej wszystko, dobra, już tą postacią sobie pograjmy chwilę, no. O, mam nadzieję, że zmienię mapę. Nie lubię Jabby, bo jest ciasna, jest ciemno i nie lubię tej mapy. Wow, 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 ale trzęsie. Dym, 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 dym. Obi-Wan Kenobi.
Jest tu ktoś? Pięknie. Pięknie zrektowana postać. Get wrecked. Tam widziałem go. Ej, to mój frag. No chodź. <laughs> Oj, zabiła mnie. Niepotrzebnie tak dużo odpychałem. Ech, pójdźmy do Rebelsów, co? Weźmy sobie Quinline'a naszego. Eee, dobra, może być tak. Bądźmy po jasnej stronie mocy. Dobra. Eee, teraz oglądacie ten odcinek w poniedziałek, yy, a ja już nagrałem tamten materiał, który miałem wrzucić w tamtym tygodniu, będą, będziecie mogli je oglądać, będą wszystkie, nie bójcie się, więc easy bro. What the fuck? Poszczeliłaś mnie, głupia pizdo. Prawie. Lubię ten atak, tak mi się podoba, że... O. <laughs> Zagadałem się. Jestem beznadziejny. Dobra. No, ale że jesteśmy Quinline'em, to powinniśmy mieć coś w ten kolor miecza. Impossible! A, bo my mamy zabić Jabbę, no tak, wszystko nabrało sensu. Eee. Mogę R T V, R T V. Proszę. Ja bym chciał R T V. R T V A G D. A. Więc w środę powinniście... Wszystko, jeżeli, jeżeli będę wracał o przyzwoitych porach ze szkoły, to odcinki powinniście normalnie do, dostawać, a jeżeli bym nie wracał, czyli bym był trochę później albo wcześniej, nie wiem, raczej jeżeli trochę później, bo to tylko w, to, w tą stronę działa, To najwyżej musi, możecie się spodziewać, że będzie przesunięte o jeden dzień. Tak może być na przykład w środę. Bo w środę strasznie późno lekcję kończę. I może to być problemem właśnie z wrzuceniem odcinka. Dlatego proszę was o cierpliwość i wyrozumiałość. Nie martwcie się, to co ma być, to będzie, ale... Wow. Wow, czy się tak wszystko podpaliło, czy co? Idealnie. Idealnie odepchnięty ten. Wow! Ta moc. Ta pierdzielona moc. Dawaj, dasz radę ich rozwalić. O, znowu lamię. Dobra, odcinek dzisiaj nie będzie krótki. W sumie nagrywałem już dla was ten odcinek, ale strasznie cicho wyszedł znowu, bo znowu zapomniałem zmienić ustawienia mikrofonu. Niestety jest to tak głupie, że po każdym włączeniu kompa y, mi się restartują ustawienia, dlatego... Proszę, zmieńcie mapę. Zmieńcie się to tak dużo. Defending Jabba. Jabba. Go. Ah. Zabił go. No cóż. Giniemy. That what she said. Ah, dobra. Pogramy sobie chwilę tu, no trudno. Się mówi. Jabba is on the move. Wow. Wszystko under control.
Idealnie. Ach. Pięknie. <laughs> A, bo ty stamtąd strzelasz, lol. A ja się dziwię, czemu ja obrywam. Dobrze, kogoś zabiliśmy. Niestety... Uratował go Jabba, ja pierdzielę. Ja, miecz mi się zahaczył. No właśnie, saved by Jabba, bo mi się... No ja pierdzielę. Grałem ostatnio też na Hot i tam jest ten... E, e, I tam jest e, Wampa. E, Wampa, którą można pokonać tak to samo jak tutaj e, Rancorna i to jest naprawdę mega. A czasami to ten, ta Wampa tak się przydaje, bo atakuje twoich przeciwników i... LEL! Run! Boże, to jest... A. Ja się boję tam podejść! Boże. Zabijcie go!
No, super jestem. Jestem super. Zajebisty w chuj. Dobra, dajcie mi klona. Klonem zawsze mi lepiej szło. Czy T jeden. Dobra, jeszcze dwa zgoniki. Raczej dwie rundy i ten. I będziemy kończyć, bo to się nie zamierzam długiego odcinka nagrywać. O, ja mam ciasto tak w ogóle. O kurde, to sernik. Hmm. Nie lubię serników. Dobra, muszę przejść. Wow. <laughs> Idę im wam pomóc wszystko. No what the fuck, kurwa. Eee. Ry. Kurde, co? Dobra. Nie. Ni huka. Ni huka, Anakin, y, Luke. <laughs> Gdzie jest ten jego miecz? Skywalker może być. Dobra. Koniec tego. Gdzie jest ten ostatni nasz? A! Kyle! Dobrze, dobrze ci idzie. You are the best one. A. Wow, jaki dobry! Mm. No cóż, nie można żyć wiecznie, nie? Dobra, ostatnia runda i podziękuję wam za odcinek. Już myślałem, że mnie nie wrzuci. Gdzie ja jestem?
W ogóle. Hmm. Where the fuck we are going? The heck? Where I am? Ale nie, really. Idealnie. Wygraliśmy! Lol. Jeszcze raz. Dobra, ostatni raz teraz. I już naprawdę, koniec.
Three, two, one.
Lol, chyba przyspieszyli tego. Mi się wydaje, że przyspieszyli tego. Ataki tym. Fajnie. Teraz ten jest taki wolny. O, zanim on machnie. A, i naprawili to, że jak już tak się robi, to nie ucieka B P, tylko moc czasami. Jak się odbija strzały jakiekolwiek. To jest fajne. It's very handy. I wanna kill him. I am Jedi. Dobra, jeszcze raz. No to, to jest za proste teraz.
I am a Jedi.
O, może zmieniam mapę, to wtedy sobie pogram na innej mapie jeszcze. Proszę.
Three, two,
Dawaj, jeszcze jedna osoba. Jest! E, Kamino, Cloud City dwa, Enclave, Dot, Echo Base. E, piątkę. E, I pięć. Ja chcę Echo Base'a. Echo Base jest fajny. Więc sobie zobaczycie może... Zobaczycie może inną mapę. Fajnie by było. Naprawdę by było miło. To jest jakieś tam chyba się idzie do Rancorna. Um, spróbuję go zabić. Nie mówię, że to się... Hehe! The heck?
Idealnie. <laughs> Idealnie. Miecz in your vagina. Miecz in your vagina, Olek. Jesteś bardziej wolnie. Olek is the best. I know! <laughs> Ej, to czemu ja idę z nimi? Nie bawię się z nimi. Idę tędy. O. Na Echo Base'a sześć. O, to będzie trudne pytanie. Około dwóch lat. Około. Tak gdzieś mi się wydaje. Chyba dwa lata? Rok. Niedługo będzie... Nie, to więcej, dwa i pół już będzie. Dobra. Zabiłeś Jabbę, <laughs> really? I am the best. I am the best. Ja nie wiem, czy oni nie wiedzą, że tamtędy można chodzić, czy co? Naprawdę dużo życia zabiera ten atak. Po prostu się cieszę, że jest tu. Shit. Shit, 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 shit. Strzela, strzela. Dobra, umarłem. Poczekajcie chwilę. Dobra, wróciłem. Zagramy sobie jeszcze z dwie rundki na tej mapce, albo cztery. Cztery rundki, tak. Cztery rundki. A, kolor miecza. Pięć, tak gdzieś było. E, zagramy już z cztery. Myślę, że cztery rundki i będziemy kończyć. Kończyć. Jesteśmy na Kamino. Tak bardzo chciałem Echo Base'a, ale nie. Wow.
Jak ja dawno nie grałem na tym... Na Kamino. Będzie z miesiąc. <laughs> No! Czy on wie, że ja za nim idę, czy... Really? <sighs> Nie będę kurde się z nim ten... Debil. <laughs> Fuck, wanted to kill myself. Do, doesn't work.
Three, two,
I'm the best. Dobra.
Long live the Republic.
Kurde, siostrze włączyłem bajkę i na necie i teraz neta mi tnie.
Long live the Republic.
Dobra.
Long live the Republic.
Dobra, ja sobie idę z jakimś Sithem zawalczyć, bo to tam popisać się swoimi umiejętnościami. Why? What the fuck? What the fuck? You just... You just kill him! Ja wcale wszystkich nie odpycham. Nie, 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 nie. Wydaje wam się. Let's go! Ach. What the fuck? Eh?
Ej, a tu... Nie, nie, nie. Co jeszcze, w, w, coś zrobiłem takiego, że... Może to trzeba być nie akurat Kenobim, ale coś takiego zrobiłem fajnego, tylko nie wiem jak do końca. Poczekajcie. O. To. Jak to się robi? A, dwa na raz, dobra.
Another pathetic life form.
Nie wiem jeszcze, jak się tak wbija do końca miecz, tak jak niektórzy to robią. E, tak w ziemię, jak się dobijał w, w zwykłej podstawce ludzi. E, chciałbym się, chciałbym się dowiedzieć. Wow. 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 Dobrze. W końcu wyjdzie, że nie jestem aż taki beznadziejny.
Poisoned.
O, i takie coś jeszcze można robić, tylko to właśnie wszystko kwestia wyćwiczenia.
That's not possible.
Aha.
Another pathetic life form.
No i co teraz?
Your senses betray you, as you betrayed me.
<laughs> Pokonaliśmy wszystkich już chyba. W sumie mógłbym sobie te przyciski do klawiatury przypisać. Raczej do myszki. By się przydło. Mhm. Dobrze. A jeszcze ostatnia.
Another pathetic life.
Ostatnia runda. Pokazałem swojego skilla i więcej nie trzeba. Mm. Ostatnia runda. Panie i panowie. Panie. Myślałem, że powinienem panie i panie. Panie. Obi-Wan Kenobi z epizodu drugiego Rules. I koniec. No. Dobra, tam ktoś idzie.
Incoming enemy forces! Incoming enemy forces!
Wow. No zaraz umrę, nie? Wow, wiedziałem. Dobra, jeszcze jedno.
That's not possible.
Jeszcze jedno. Oni zwiają teraz i koniec. Właśnie.
Tu coś zrobią, tam coś zrobią. Głupio zrobiłem trochę. Troszeczkę tylko. Mało osób jest na serwerze, bo normalnie to jest tam po trzydzieści parę osób. No, no, przegiąłem. No dobra, gdzieś około dwadzieścia, zazwyczaj pełne serwery są akurat na tym. Nie wiem, co się stało ze Star Corpsami, nie ma ich. Ostatnio. Tak. Eee, Star Corpsami nie wiem, co się stało, nie, nie widziałem ostatnio ich na liście serwerów. Trochę szkoda. Dobra. Ostatni. Ostatnia, wa- ostatnia runda. Wygrana czy przegrana? Zobaczymy.
Long live the
Chodźmy stąd.
Long live the Long live Long live the Long live the Long live.
Obi-Wan Kenobi. What the fuck? No! Aaaa, matko! Dobra. Dziękuję wam za odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się w kolejnych, więc trzymajcie się. Hejos.